Dzień dobry Państwu. My dzisiaj ostatni dzień w Chiang Mai i teraz mamy zamiar odwiedzić jeszcze taką,
To jest prawdopodobnie najstarsza Wat Phra That. Wat Phra That Soi Suthep. Soi Suthep. I ona, słuchajcie, jest oddalona troszeczkę od Chiang Mai. Jechaliśmy około 30 minut. Tutaj warto wziąć te czerwone pojazdy. One są o wiele tańsze, bo naprawdę o połowę taniej niż Grab. Co prawda chyba można płacić tylko cashem. <laughs> Przynajmniej my sobie wyszliśmy, bo zamówiliśmy przez aplikację Grab, <laughs> wyszliśmy, powiedzieliśmy panu thank you <laughs> i nas gonił, powiedział, że płatność tylko gotówką jest po prostu wstyd, ale śmiał się i powiedział, że no problem. Więc tak, można bez problemu zamówić przez aplikację, to się nazywa Grab Chang, czy jakoś tak. Na pewno zobaczycie, bo różnica w cenie jest naprawdę diametralna.
żeby wejść na teren świątyni, trzeba pokonać
9 schodów chyba?
309 schodów. Zaraz sami zobaczycie, jak wyglądają te schody, jaka to prowadzi ścieżka. Jakby plusem tego, że to jest wyżej położone niż miasto, jest to, że jest po prostu tutaj ciutkę chłodniej, a więc to jest plus. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby mieć długie spodnie, a przynajmniej spodnie, które zakrywają co najmniej kolana, ale jakby tutaj, wiecie, kupienie tych takich spodenek typowo tajskich to jest kwestia 10 zł, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby kupić nawet jako kwestię pamiątki, czy później dresów domowych. I ramiona, żeby były zakryte, bo to też jest ważne, żeby były ramiona zakryte.
Tak.
A gdzieś tam czytałem, że niektóre w ogóle stupy i świątynie i takie miejsca jakby ważne, to ochrona nawet wymaga, żeby w koszulach przychodzić, że to nie może być zwykły t-shirt, tylko że faktycznie koszula taka luźna musi być. To akurat nie jest to miejsce, ale sami zobaczycie, jak to wygląda w środku. To też jest pierwsze w ogóle nagranie Dziewicza Podróż z nowym sprzętem, także bardzo proszę o wyrozumiałość, jeżeli chodzi o ustawienie i wszystko jest to ciutkę, ciutkę inne niż praca z kamerką z Insta. Jest po prostu trochę większe, ale mam nadzieję, że Wam się będzie podobało.
Przed wejściem są nagi, czyli te stworzenia, o których wcześniej opowiadałam, buddyjskie, czy też Hinduskie, które pilnują, które są strażnikami dharmy. Więc takie nagi spotkacie praktycznie wszędzie, przed każdą świątynią. A te krzesła, fotele są specjalnie takie szerokie, nie dlatego, że są tutaj otyli ludzie, tylko dlatego, żeby mnisi podczas ceremonii mogli siedzieć po turecku, ewentualnie medytować, ale oni zazwyczaj siedzą po turecku, więc chodzi o to, żeby oni się tutaj zmieścili ze swoimi nogami.
A usiądź tak normalnie, jak to wygląda.
No i oni hopsa robią tak i się mieszczą. Czasami oni też siedzą na kolanach.
Bokiem musisz. To nie
Ten gest dotykania z taką ręką znaczy, że jakby wszystko jest ze sobą połączone, dlatego Buddha dotyka ziemi, że jakby no, wszystko jest ze sobą połączone. A jeszcze jest taki znak, to jest jakby bądź odważny, taki nieustraszony w dążeniu do oświecenia, więc to jest takie dawanie odwagi przez Buddę tobie w drodze do oświecenia.
Nie wiem, czy pamiętacie, któregoś dnia mieliśmy przed sobą taki materiał, na którym mogliśmy się podpisać. I dzisiaj zauważyłem, że tym materiałem owinięte właśnie są tutaj stupy. Czy to podczas może jakiejś rekonstrukcji, odnawiania, czy po prostu podczas świąt. Taka mała ciekawostka, którą sami przed chwilą zobaczyliśmy, że tutaj ta stupa jest po prostu owinięta tym materiałem i faktycznie na niej są podpisy ludzi, które zaraz sami zobaczycie.
Napiszemy z rodziną.
Lui è arrivato nella foresta, lui taglia i capelli. Indiani a no? Capelli, vestito.
To ich internet. Legenda tej świątyni jest bardzo ciekawa i łączy się z innymi świątyniami, które są w Chiang Mai, a mianowicie w tej pierwszej, w której byliśmy, która ma rangę numer 1, a mianowicie pewien mnich wyruszył w poszukiwaniu relikwii. Znalazł relikwie, które rzekomo należały do Buddy i które miały, że tak powiem, magiczne właściwości. Ona się unosiła, świeciła, mogła zmieniać kształt. To była obręcz barkowa, która miała należeć do Buddy. No więc mnich wrócił do swego królestwa, ale król zwątpił w to, że ta relikwia miała należeć do Buddy. Natomiast król Lany, królestwa Lana, czyli tych trzech panów, których widzieliście, to jeden z tych panów właśnie władał królestwem Lana. Usłyszawszy historię, że pewien mnich znalazł relikwię, poprosił go, aby przyjechał do jego królestwa. Natomiast w międzyczasie ta relikwia rozpadła się na dwie części, ukruszyła się. Jedna część jest w świątyni, w samym centrum Chiang Mai, w Starym Mieście. A druga część jest podobno tutaj. Jak ona tutaj trafiła, mnich założył na plecy słonia część tych relikwii i wysłał do dżungli, żeby po prostu on gdzieś te relikwie schował. Słoń doszedł aż tutaj, na samą górę. Kiedy dotarł tutaj, trąbnął 3 razy i padł, umarł i w tym miejscu postanowiono wybudować świątynię.
Ale co jest naprawdę fajne tutaj w tych świątyniach, to jest to, że one jakby dają dużo przestrzeni do takiego po prostu pobycia tutaj.
Że chce się tutaj faktycznie być. Czy to usiąść w środku, czy na zewnątrz. Bo wiecie, jakby u nas w kościołach, no to jakby jest budowla i to jakby tu jest i tam się chodzi do budynku. A tutaj jest tak przyjemnie, że
Można pochodzić, pokontemplować, można pomedytować. Jest bardzo dużo takich, że tak powiem, kącików, w których po prostu siedzisz sam i nikt tobie nie przeszkadza.
wiecie, nawet dla takich osób jak my, które gdzieś tam nie są rodowitymi Tajami, czy tam ten buddyzm nie jest obecny, to fajnie jest po prostu tutaj przyjść i faktycznie sobie posiedzieć, pomyśleć, pobyć. Ale sami możecie zobaczyć, że w tak ważnej świątyni, jaką jesteśmy, są takiej jednej najważniejszej, bo jest najwyżej ustawiona. Mamy też tutaj przykład tego, że gdzieś tam te religie się między sobą wymieniają, są dla siebie bardzo tolerancyjne, bo tutaj mamy przykład hinduskiego boga Ganeszy, tuż obok buddyjskiego Buddy.
Jesteśmy w restauracji, która nie ma gwiazdki, ale jest rekomendowana przez przewodnik Michelina. Nazywa się Khao Soi Mesai, czy coś takiego. I ona słynie, tak jak nazwa mówi, właśnie z tradycyjnego dania Chiang Mai, czyli Khao Soi.
Thank you.
Thank you. O, i bardzo szybko nas obsłużono. Thank you. Podobno to jest coś przepysznego i zamawia się bardzo specyficznie, bo są karteczki, samemu trzeba sobie napisać, co się zamawia i tutaj pan czy pani zabierają karteczkę i przynoszą jedzenie. Tak więc zabieram się do jedzenia. Właśnie dojechaliśmy do Chiang Rai. Odłożyliśmy swoje rzeczy do hotelu, a teraz jesteśmy na tym bazarze, ale chyba troszeczkę za późno przyszliśmy, bo w porównaniu do tego, co było w Chiang Mai, to taki trochę biedny <clears throat> ten bazar. Tutaj chyba Chiang Mai słynie z hotpotów, takich specyficznych, takich garnuszkach. Może zamówimy jutro albo pojutrze. My właśnie zjedliśmy owocki, były bardzo smaczne. Arbuz był bardzo i ananas bardzo mi smakował. To było bardzo dobre. Co, wrócimy do pokoju, położymy się spać, bo jutro dzień pełen wrażeń.